Hej pysie, dzisiejszy odcinek będzie ogólnie dla mnie dość prywatny. A dlaczego go robię? Z wieloma z Was piszę na Snapchacie, na e-mailu, na Facebooku i najczęstszym tematem jest samoakceptacja, to jak jesteście odbierani przez otoczenie i jak Wy się w ogóle czujecie sami z sobą. Opowiadacie mi swoje historie i pytacie się, jaka była moja. Powiedzmy, że nie byłem zawsze taką osobą, jaką jestem, nie potrafiłem cieszyć się z życia tak naprawdę tak, jak teraz się cieszę. Nie byłem osobą, która ma cele w życiu, która jest szczęśliwa i która ma przy sobie osoby, które bardzo, bardzo docenia. Byłem osobą, która jest dość zamknięta, byłem osobą, która patrzy tylko na swoje kompleksy, nie zastanawia się o tym właśnie, jak wspaniałe osoby ma przy sobie. Potrafi po prostu całe dnie przeleżeć w łóżku i nie interesować się niczym. Może nie, że nie interesować się niczym, ale skupiać się na rzeczach, które są dość przykre. I to do tego stopnia, że płacze się w poduszkę, nie ma ochoty się na nic, nie ma ochoty się żyć. Ma się myśli samobójcze i zastanawia się tak naprawdę, czy jakakolwiek osoba by w ogóle tęskniła za nami. Jeszcze niecałe 2 lata temu zmagałem się z anoreksją, a w tamtym roku z depresją. Przychodziły takie dni, że nawet przez 4 dni nie potrafiłem gadać z nikim, nawet z mamą, która w sobie płakała, a ja nie potrafiłem wtedy sobie pomóc. No dobra, i wiecie, że jestem osobą, która jest bardzo, bardzo hejtowana i od zawsze była hejtowana i od zawsze po prostu jakieś tam obelgi i w ogóle szły w moją stronę i nie tylko takie słowne, też tylko takie fizyczne. <laughs> I kiedyś właśnie nie mogłem sobie z tym wszystkim poradzić. Wtedy jeszcze potrafiłem do domu przychodzić z płaczem, myśleć, że jestem najgorszy i po prostu niewarty. Samoakceptacja siebie nie jest zbyt prosta. Potrzebujemy do tego czasu, potrzebujemy też dojrzeć trochę emocjonalnie i zdać sobie wiele spraw, wiele ważnych spraw. Znam osoby, które mają po 40, po 50 lat, które do dziś siebie nie akceptują i które nie są szczęśliwe w życiu, nie są szczęśliwe z tym, co tak naprawdę robią. Pamiętajcie, że to wy jesteście panami swojego losu i to wy decydujecie, jak ten los będzie wyglądać. Nie dajcie sobie nigdy, nigdy wmówić tego, że jesteście gorsi tylko dlatego, bo macie inne osobowości. Skupiajmy się na pozytywnych rzeczach, nie na tych negatywnych. Przecież tak naprawdę świat jest taki piękny, takie piękne rzeczy nas otaczają i naprawdę my tego nie dostrzegamy. Zostawmy te kanony piękna, jesteśmy perfekcyjnie zrobieni do bycia nieperfekcyjnym. Jeżeli nie lubimy na przykład swoich nóg, swoich biodr, swojego brzucha, to stańmy przed lustrem, popatrzmy się na siebie i powiedzmy sobie, ej, ale przecież na przykład ja mam piękne oczy, przecież ja mam piękne usta, mam fajny kształt twarzy. Mówmy sobie rzeczy, które są dobre. Skupiajmy się na tych dobrych rzeczach. Pewnie zawsze możemy coś sobie poprawić, ale pamiętajcie, że tak bardzo się na tym nie skupiajcie.
Bo najważniejsze jest serduszko. Znajdźcie cele w swoim życiu, swoje zainteresowania, to, co wam sprawia przyjemność. Wiem, to nie jest łatwe. Ja dość długo szukałem. Musicie być po prostu otwarci. Moimi zainteresowaniami jest makijaż, fotografia i kocham czytać książki. Ale szukałem, to od tak nie przyszło. Jeżeli jakaś osoba ma z wami problem i was poniża, pamiętajcie, to tylko jest problem danej osoby. Jaka szczęśliwa osoba by poniżała drugą od tak? Nie porównujmy siebie do innych osób. Przecież każdy z nas jest indywidualny i nie próbujmy być od nich lepsi tylko dlatego, żebyśmy się poczuli lepiej. Bądźmy po prostu szczęśliwi w tym, co robimy. Zdajmy sobie sprawę z naszych zalet, z rzeczy, które lubimy w sobie. Próbujmy również komplementować innych. Zobaczycie, jak to pomaga. Spędzajmy jak najwięcej czasu z osobami, które są dla nas najważniejsze i które sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi. Kurde, mamy tylko jedno życie, więc dążmy do tego szczęścia i ja trzymam za was jak najmocniej kciuki.